Automatyczna pierwsza próba.
Mogą biegać!
Automatyczna pierwsza próba.
Może.
Ej, uważajcie na podanie do centra, na pas do centra. Stań przy centrze.
To można później jakieś zdjęcie po meczu zrobić, zanim się przebierzemy wszyscy, nie?
No, zrobimy, zrobimy.
Ile do końca?
To jest, my mamy, my robimy kolanko, jest po meczu.
A, dobra, to
My robimy kolanko, jest po meczu.
Na razie przerwa w zagraniu.
No fly zone.
Ile zostało czasu?
Nieudane zagranie.
Ile sekunda?
osiemnaście do dwunastu.
osiemnaście do dwunastu!
Jeden touchdown!
Jeden touchdown, mamy.
Ale ostatnie zagranie.
Jak koniec?
Panowie
Ej, na linię piątki przybijmy.
Nie no.